Jest wtorek, dwudziestego drugiego października, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Zapraszam na wieczór z grami Lotto. Dużo się dzieje w tym miesiącu w świecie Lotto. Właściwie codziennie trafiają się wygrane. Ta największa jak do tej pory to szóstka w Lotto warta ponad jedenaście milionów dwieście tysięcy złotych. Nowy Lotto milioner kupił kilka zakładów, na chybił trafił i jeden z nich okazał się tym na wagę zwycięstwa. Na koncie październikowych wygranych mamy już też trzy wygrane o wartości minimum miliona złotych w Eurojackpot. Wynik dzisiejszego losowania tej gry podam Państwu za chwilę. A od jutra do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu siedmiu liczb będą o połowę większe. Grając z plusem i zwiększając stawkę, mogą Państwo wygrać aż trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dwanaście, czternaście, jeden, siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt trzy, jedenaście, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści osiem, osiem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt i liczba siedemdziesiąt dwa, która jest plusem. W tym miesiącu w Ełku padła rekordowa piątka w Mini Lotto warta prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zwycięzca zagrał na chybił, trafił na kilka losowań i jedno z nich okazało się tym szczęśliwym. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. I oto wylosowane liczby. trzydzieści jeden, czternaście, czterdzieści, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę, losujemy dwanaście liczb. I oto wylosowane liczby. osiemnaście, dziesięć, dwadzieścia dwa, szesnaście, sześć, czternaście, siedem, cztery, pięć, jedenaście, osiem, jeden. Ze wszystkich gier Lotto największe pieniądze są do zdobycia w Eurojackpot. Dziś mogli Państwo wygrać sto siedemdziesiąt milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: czterdzieści siedem, trzydzieści sześć, cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa oraz dziewięć, trzy. Gratuluję zwycięzcom. Pierwsza w tym miesiącu główna wygrana w Ekstra Pensji trafiła się graczowi w Ełku, który wygrał pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Trzymam kciuki za kolejne wygrane w Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę, rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dziesięć, sześć, dwadzieścia osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo sto tysięcy złotych premii w Ekstra Premii. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady, rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowane liczby: dwadzieścia sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba cztery. Tytuł Lotto Milionera zdobyło już prawie tysiąc sześćset graczy, a za chwilę mogą do nich dołączyć kolejni. Zwycięzca Lotto ma szansę wygrać ponad siedem milionów czterysta tysięcy złotych, a w Lotto Plus do zdobycia jest milion złotych. Zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady, rozpoczynamy losowania.
I oto liczby wylosowane w Lotto. dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwanaście, siedemnaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. czterdzieści osiem, jedenaście, czternaście, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć. Kolejne losowanie Eurojackpot już w piątek. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na stronie lotto kropka p l, bo do zdobycia będzie dwieście dwadzieścia milionów złotych. A dziś to już wszystko. Jutro w Studiu Lotto o godzinie dwudziestej drugiej spotka się z Państwem Conrado Moreno. Losowania będzie można obejrzeć na stronie lotto kropka p l lub na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Spokojnego wieczoru i do zobaczenia.